Gdy pompujesz opony w samochodzie lub rowerze lub gdy sprawdzasz pogodę, masz do czynienia z pewną wielkością fizyczną, którą nazywamy ciśnieniem. Cały czas jesteśmy poddawani działaniu ciśnienia, ciśnienia atmosferycznego. Czy zastanawiało cię, dlaczego zapadasz się w świeżym śniegu, stojąc na nim tylko w butach? Dlaczego nie zapadasz się, gdy założysz narty? Zauważ, czym różni się mój przypadek od przypadku mojego kolegi. Obaj ważymy tyle samo, jedyną różnicą jest powierzchnia, na którą oddziałujemy naszym ciężarem. Powierzchnia nart jest około sześciu razy większa niż powierzchnia podeszw moich butów. Przeprowadźmy doświadczenie, dzięki któremu dowiemy się, dlaczego zapadamy się w śniegu. Potrzebne będą nam talerz, mąka i ciężki prostopadłościan. Mąkę wysypuję równomiernie na talerz. Teraz położę na mące prostopadłościan najmniejszym bokiem. Podnoszę go ostrożnie, aby nie zniszczyć pozostawionego śladu. Następnie powtórzę te czynności dla boku o większej i największej powierzchni. Jakie są Twoje obserwacje? Na pewno udało Ci się zauważyć, że im większa powierzchnia, na której leżał prostopadłościan, tym mniejsze jest zagłębienie w mące. Pomimo tego, że w każdym z tych trzech przypadków ciężar prostopadłościanu był taki sam. Ten sam efekt obserwujemy, chodząc po śniegu. Im większa powierzchnia pod naszymi stopami, tym płyciej się zapadamy w śniegu. Wielkość fizyczną, która informuje nas o tym, jak duża siła nacisku, nazywana inaczej parciem, działa na pewną powierzchnię, nazywamy ciśnieniem. Oznaczamy ją małą literą P. W celu obliczenia ciśnienia należy działającą prostopadle do powierzchni siłę nacisku F, parcie, podzielić przez pole powierzchni S, na które ta siła działa. Z tego wzoru wynika, że jeśli przy tej samej sile nacisku, zwiększając powierzchnię, na którą ona działa, jednocześnie zmniejszamy ciśnienie. Tym samym im mniejsza będzie powierzchnia, na którą wywieramy nacisk, tym większe będzie ciśnienie. Dlatego noże powinny być dobrze naostrzone, aby ich powierzchnia nacisku była jak najmniejsza. Wtedy dobrze tną różne materiały.
Gdy do wzoru definiującego ciśnienie wstawimy jednostkę wartości siły oraz pola powierzchni, otrzymamy jednostkę ciśnienia. Ma ona swoją nazwę i osobne oznaczenie. Jednostką ciśnienia jest pascal i oznaczamy go literami P A. jeden pascal to ciśnienie wytworzone przez siłę o wartości jednego newtona, która działa na powierzchnię o polu wynoszącym jeden metr kwadratowy. Jest to ciśnienie, jakie wywiera na przykład sto gramów cukru równomiernie rozsypanego na powierzchni jednego metra kwadratowego. Jednostka ciśnienia zyskała swoją nazwę od wybitnego matematyka, fizyka, pisarza i filozofa francuskiego. Blaise Pascal, który żył w latach tysiąc sześćset dwadzieścia trzy do tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa, prowadził badania na temat ciśnienia. Opracował także wiele teorii matematycznych. Skonstruował pierwszą maszynę liczącą, która potrafiła sumować. Nazwano ją Pascaliną. Jeden pascal jest jednostką podstawową ciśnienia w układzie S I. Czy znasz jakieś inne jednostki ciśnienia? Na pewno z prognozy pogody pamiętasz jednostkę hektopascal. Innymi jednostkami pochodnymi mogą być na przykład kilopascal lub megapascal.